Jest szansa, że takich zielonych zakątków jak ten, który powstał między ulicami Nowiny i Śląską na osiedlu Łężyn, będzie w Koninie więcej. Wśród 72 projektów zgłoszonych do kolejnej edycji Konińskiego Budżetu Obywatelskiego wiele dotyczy właśnie miejskiej zieleni.
Dużo wniosków jest takich, które są nowością. To są wnioski oczywiście zajmujące się czy skupione na rzeczach, które doskwierają, czy których brakuje koninianom. Ale to są pomysły dotyczące infrastruktury, zieleni w mieście, różnego rodzaju rozwiązań wpływających na bezpieczeństwo mieszkańców. Też bardzo dużo jest wniosków dotyczących kultury.
47 wniosków to propozycje projektów małych o wartości do 200 tysięcy złotych. Pozostałych 25 dotyczy zadań dużych, takich choćby jak budowa single tracków na hałdach za jeziorkiem Zatorze. Ich wartość może sięgnąć miliona złotych. Wiele wniosków w tym roku złożyli młodzi mieszkańcy miasta.
Są naprawdę bardzo ciekawe i bardzo fajne propozycje, także tutaj myślę, że i dla osób nastoletnich, ale i dla dorosłych będzie to, myślę, atrakcyjna propozycja do głosowania. I co ważne, tych wniosków nie jest już kilka, to nie są pojedyncze propozycje, ale jest ich więcej, więc mamy jakąś zmianę pokoleniową w KBO. A druga rzecz, która myślę, że się wydarzy i mam na nią nadzieję, to to, że będzie więcej osób głosujących młodych.
Zanim jednak do tego dojdzie, wnioski muszą przejść formalną weryfikację.
Aktualnie trwa ocena wniosków przez wydziały merytoryczne oraz jednostki podległe Urzędowi Miasta. Myślę, że tak miesiąc lipiec będziemy już znali wszystkie wnioski, które zostaną dopuszczone do głosowania. I lipiec i sierpień będzie takimi miesiącami, gdzie wnioskodawcy będą mogli promować swoje pomysły wśród mieszkańców.
Projekty, które zostaną skierowane do realizacji, w głosowaniu wybiorą mieszkańcy miasta.
Od 8 do 21 września zaczynamy głosowanie elektroniczne i potrwa ono do godziny 16 21 września, a 21 września zapraszamy wszystkich mieszkańców do lokalnych punktów wyborczych. W tym roku, żeby ułatwić mieszkańcom oddanie głosu, utworzyliśmy 6 lokalnych punktów wyborczych. Będą one rozmieszczone w różnych częściach miasta.
Wszystkie informacje na temat Konińskiego Budżetu Obywatelskiego wraz z mapą dotychczas zrealizowanych inwestycji można znaleźć na stronie internetowej www.kbo.konin.pl.